Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku chciałbym zaprezentować Wam piecyk. Taki no, na altankę do działki. Mojego wykonania, mój projekt. Wspomnę, że nie miałem w ogóle doświadczenia wcześniej z murowaniem. To było moje pierwsze w życiu murowanie. Wygląda jak wygląda, <laughs> ważne, żeby spełniał swoją funkcję moim zdaniem, nie? No i krok po kroku będę pokazywał, co robiłem, jak. Zapraszam do oglądania. A na tą chwilę daj łapkę, to motywuje. Dzisiaj drugi dzień już. Tak to powolutku wygląda. Drzwiczki wstawione. Bajzel. Ja tu mistrzem nie jestem. Roboty nie chciałem nagrywać, bo tu więcej śmiechu by było i parodii. Ale jak na razie tak się to prezentuje. No, dzisiaj dzień trzeci, porobione. Zrobiłem dwa poziomy. Wykończyłem. No i już z tego momentu, z tego poziomu będą się zaczynały drzwiczki przeszklone, które muszę właśnie zamówić na wymiar i poczekać, aż przyjdą. Także na razie tak to się prezentuje. Starałem się dzisiaj robić trochę od poziomicy, bo poprzednie dni robiłem raczej na oko, bo nie jestem specjalistą <laughs> od murowania, ale no w miarę poziom jest. Siemanko, dzisiaj dzień czwarty albo kolejny, już nie pamiętam. Troszkę już pomurowałem. Tak to wygląda. Z tego poziomu, tak jak wcześniej wspomniałem, już zacznie się okienko, drzwiczki przeszklone. Tutaj na ruszt przygotowałem wcześniej, nie wiem, czy będzie widać, bo tu słabe światło jest, kołeczki takie, na których oprę właśnie ruszt. Taki ruszt zakupiłem do grillowania.
Tylko że wziąłem troszkę za duży wymiar i będę musiał je troszkę skrócić. Coś takiego. I na tym ruszcie oprę takie <clears throat> wkłady szamotkowe. I na tym będzie właśnie takie palenisko. No. Kolejny etap budowy piecyka. Drzwiczki właśnie przed chwilą zamontowałem na dyble, takie metalowe. O, tutaj nie wiem, czy widać dokładnie. Cztery takie te otwory wywierciłem tylko i wystarczy. Ładnie, solidnie się trzymają. Tu gdzie było za dużo odstępu, to dałem takie podkładki, nie wiem, czy to widać tak dobrze. Takie podkładeczki dałem jeszcze. No, w miarę to jakoś tak wygląda prosto. Drzwiczki wziąłem, zamówiłem na zamówienie. To przyszła mi sama rama. Drzwiczki i szyba. No to wszystko musiałem samemu uszczelnić. Widać tutaj dałem, nie wiem, czy tak widać dobrze, sznur ognioodporny i do tego silikon do 1600 stopni bodajże. I tutaj też ładnie uszczelniłem, także nie powinno nic tutaj przepuszczać. Dookoła tutaj też sznurek dałem. I tak to się jak na razie prezentuje. I lecimy z budową dalej. W zestawie do tych drzwiczek takie dyble dawali rozporowe, ale z tego względu, że ja mam akurat taką cegiełkę, to dla mnie one za długie by były, to by przeszły na wylot. Dlatego zamówiłem sobie, znaczy zamówiłem, kupiłem w zwykłym sklepie budowlanym takie kołki metalowe. One co prawda są do regipsu, ale do cegły też jak najbardziej się sprawdzą. Wcale tutaj nie widzę przeszkód, żeby je użyć. No na teraz tak to wygląda. Dzisiaj zrobiłem 3 poziomy z przodu i po 2 boki i tył. I na razie na dzisiaj starczy, bo będę starał się, chcę, żeby to wyschło i będę chciał jutro wejść do środka i dokładnie te boki wszystkie Przelecieć i tył jeszcze, tam od tyłu też chcę powyrównywać i zatrzeć to, tak jak wszędzie to robię. Myślę, jeszcze ze dwa poziomy zrobię i będzie pasowało już. Jako podstawę rusztu tutaj w okienku kupiłem takie dwie kratki do grilla i zespawałem je w miarę tak w jednym miejscu, żeby szersze to było, bo nigdzie nie mogłem właśnie na wymiar znaleźć na internecie. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. To będę wkładał w ten sposób. Cyk. I na ten ruszt pójdą jeszcze, cienka szamotka pójdzie. Tak, żeby były jeszcze prześwity, żeby gdzie popiół spadał i powietrze dołem, żeby szło. Dzisiaj zrobiłem coś takiego. Zakończyłem już murowanie wcześniej i teraz będę sufit robił, że tak powiem, górę piecyka. Uszczelniłem to sznurem ognioodpornym. Zamówiłem sobie i silikon wysokotemperaturowy do 1500 stopni. I kupiłem sobie taką blachę, też na wymiar, wyciąłem znaczy w środku otwór na komin i będę teraz przykładał blachę do góry i uszczelniał to. No i przyłożyłem blachę. Jak widać, silikonem uszczelniłem fajnie, że tutaj nie ma żadnej szpary. Cegiełkami przygniotłem, żeby to się fajnie ułożyło i zostawiam to do wyschnięcia. Dzisiaj ukończyłem podłączanie komina do piecyka. Wyciąłem otwór tam, wyciąłem otwór w blasze i zrobiłem to <clears throat> z izolacją. Wygląda to jak wygląda, niezbyt zadowalająco. Jakbym to okroił, nie wiem, nożem do smarowania, ale i myślę, że będzie spełniało swoją funkcję. Jest to rura FI 120. Tutaj jest odcinek od ścianki do dotąd gdzieś. To jest razem z tym, z izolacją. Tutaj mam kolanko i stąd do środka idzie jeszcze kawałek rury. Wszystko jest zapchane wełną, żeby mi tu się nic nie przypalało. Średnio to wygląda, ale no, ekspertem to ja nie jestem.
A tak wygląda mój komin, który na zewnątrz wyprowadziłem. Tutaj już zwykłą rurą żaroodporną. I myślę, że to wystarczy spokojnie. No i ostatni etap, murowanie tutaj góry. Blacha tam była w środku zasilikonowana. Tutaj ładnie położyłem ostatnią warstwę. Nie jest to najprościej, najładniejsze, ale ważne, żeby, mówię, <laughs> spełniała swoją funkcję. Dla mnie na działkę to wystarczy. No i całość się tak prezentuje. Wszystko było już przepalane. Na samym początku paliłem chyba 5 godzin w małej temperaturze, w sensie mały ogień paliłem, żeby poprzepalało się to dobrze, żeby nie popękało od razu. <clears throat> No i tutaj będzie odpopielnik. Już jakieś tam okruchy są. Także następny filmik to będzie jakoś po roku czasu. Zrobię recenzję, jak się sprawuje ten piecyk. Powiem, jakie plusy, minusy czy coś. A, chciałem jeszcze wspomnieć, że podczas montażu tego filmu jestem już w trakcie budowy takiego domku dla dzieci, także jak jesteście zainteresowani, to obserwujcie i czekajcie na następne filmy. Dzięki, trzymajcie się, cześć.